No witam, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam ciekawą farmę chickenów i znajduje się ona tutaj. Wszystkie rzeczy, które potrzebujemy do niej budowy, znajdują się w tej skrzynce w takich ilościach, więc bez przedłużania możemy chyba zacząć budowę. Tutaj więc zaczynamy od skrzyneczki, dokładamy do niej hoppera, tutaj dajemy slaba, tutaj robimy sobie taką platformę, zaraz ją zrobimy. Tutaj dajemy dispensera w tej pozycji. I tu właśnie robimy naszą platformę. A więc teraz trochę redstone'a robimy tak, tak. Tutaj będziemy musieli zrobić tak o, tak. I tutaj wszystko obudowujemy redstone'em. To wszystko ma być tutaj w redstone'ie. I na przykład jak coś tutaj wrzucimy sobie, no to tutaj wszystko zaczyna działać i to znajduje się w skrzynce. Dajemy sobie tutaj glasa, koniecznie glasa, żeby skrzynka nam się otwierała. Teraz możemy sobie tutaj zabudować. Teraz w tym miejscu do tego dispensera dajemy 3 hoppery. Możemy już je od razu zabudować dywanami i całość obudować właśnie naszymi blokami. Choć oczywiście chodzi o hoppery i zabudowujemy je tak, żeby chickeny nie uciekły. W tym miejscu musimy zrobić taką dodatkową obudowę, ponieważ tutaj dajemy trapdora. Zapomniałem jeszcze wspomnieć, że w tym miejscu musimy wylać lawę, czego ja nie zrobiłem. Tutaj wlewamy lawę i szybko zabudowujemy, żeby nam się nie wylała. Ona ma tak wisieć spokojnie. No i tak naprawdę główna część farmy jest gotowa. Wystarczy tylko wpuścić chickeny. Ja sobie to zrobię. Także ja mam tutaj dosyć sporo, wy nie będziecie musieli potrzebować aż tylu, ale ja sobie zrobię. Ok, teraz przedstawię Wam działanie naszej farmy. W tym miejscu są właśnie kurczaki, one znoszą jajka. Dispenser wypluwa te jajka w to miejsce. I to na początku są małe kurczaki, po czym one dorastają i palą się w tej lawie, przez co od razu są jakby upieczone. Jak widzicie, w tej farmie mamy już pierwsze kurczaki, a w tej farmie pewnie mamy pierwszy drop. Tak, jest to bardzo fajna farma. Jeśli chcecie więcej, zostawcie łapkę w górę, dajcie komentarz. No i cześć!